Serdecznie witam wszystkich zgromadzonych na dzisiejszej debacie. Nazywam się Antonina Kasprzyk i mam zaszczyt pełnić funkcję marszałka. Sekretarzem dzisiejszej debaty jest Jakub Jurek. Witam serdecznie szanownych nauczycieli, szanowną publiczność oraz uczniów naszej szkoły. Temat dzisiejszej debaty brzmi następująco. Czy Zaniemyśl powinien odzyskać prawa miejskie, czy utrzymać obecny status wsi? Pokrótce przedstawię zasady dzisiejszej debaty. Debata prowadzona jest przez marszałka, który spełnia rolę techniczną, dba o kulturę słowa, na koniec informuje o zwycięstwie. Sekretarz jest odpowiedzialny za informowanie o upływającym czasie. Każdy uczestnik ma 4 minuty przez podniesienie ręki pierwszy raz po upłynięciu 2 minut, drugi raz po wykorzystaniu czasu 4 minut. Debacie przysłuchuje się 4 ekspertów. Pani Mariola Jerznowak, pani Kujawiak Maria oraz uczniowie naszej szkoły. Każdy przyjmuje punkty za. Punkty dodatnie. Wartość merytoryczna, wartość retoryczna, wierność tematowi, trzymanie się swojej roli, reakcja na wypowiedź i pytania oponenta. Punkty ujemne. Brak inwokacji, argumenty ad persona, ignorowanie pytań drużyny przeciwnej, zabieranie głosu bez zezwolenia, okazywanie braku szacunku do oponenta poprzez gest, mimikę, spojrzenie, komentarz słowny. W pojedynku biorą udział dwie drużyny po 5 osób. 4 osoby to uczestnicy podstawowi i jeden rezerwowy. Każda drużyna ma kapitana. Kapitan po otrzymaniu głosu od marszałka przedstawia drużynę. Kapitan przyjmuje jednocześnie jedną z ról mówcy. Zadania dla uczestników drużyny. Członkowie drużyny siadają w wyznaczonych miejscach. Pierwszy mówca prezentuje tezę i podaje kluczowe argumenty. Drugi mówca rozwija argumentację i może zaczynać atakować kluczowe stwierdzenia drużyny przeciwnej. Trzeci mówca zajmuje się zbiciem argumentów drużyny przeciwnej. Czwarty mówca podsumowuje stanowisko swojej strony. Piąty uczestnik wspiera grupę. Rozpoczyna drużyna broniąca tezy. Uczestnicy wypowiadają się naprzemiennie. Swoją wypowiedź rozpoczynają od słów: Szanowny marszałku, szanowni eksperci, szanowni oponenci oraz szanowna publiczności. W czasie debaty mogą paść dwa pytania od strony przeciwnej, zasygnalizowane przez podniesienie ręki. O udzieleniu zgody na zadanie pytania decyduje marszałek. Po skończonej debacie eksperci zliczają punkty i informują marszałka. Marszałek ogłasza zwycięską drużynę. Dziękuję. Oddaję głos kapitanowi drużyny pierwszej.
Szanowna Pani Marszałek, szanowni eksperci, szanowni oponenci, szanowna publiczności. Chciałbym bardzo serdecznie przedstawić naszą drużynę, która będzie broniła dzisiejszej tezy. A mianowicie w naszej drużynie jest Nikola Krause, Julia Kolasińska, Alicja Jurga oraz ja, Antoni Pleśman.
Dziękuję. A teraz głos oddaję kapitanowi drugiej drużyny.
Szanowna Pani Marszałek, szanowni eksperci, szanowni oponenci oraz szanowna publiczności. Chciałbym przedstawić moją drużynę. Laurę Tomys jako mówcę pierwszą, Olgierda Szymkowskiego jako mówcę drugiego, Igora Szymkowskiego jako mówcę trzeciego oraz mnie, Jakuba Śmiatacza, jako mówcę czwartego.
Bardzo dziękuję. Czas na wystąpienie mówcy pierwszego.
Szanowna Pani Marszałek, szanowni eksperci, szanowni oponenci, szanowna publiczności. Jest mi niezmiernie miło być przedstawicielem drużyny prezentującej stanowisko. Zaniemyśl powinien odzyskać prawa miejskie. Zacznę od tego, co oczywiste. Każdy człowiek chce mieć swoje miejsce na ziemi, taki swój mały azyl, gdzie będzie czuł się bezpiecznie, w którym z chęcią będzie przebywał i do którego z chęcią będzie wracał. Miejsce, w którym będzie mógł sprawnie funkcjonować, pracować, kształcić się i wypoczywać. Podczas dzisiejszej debaty chcemy się zastanowić nad następującą kwestią. Czy Zaniemyśl powinien odzyskać prawa miejskie? Zapewne niektórym z Was w tym momencie nasunęły się słowa Szekspira. Oto jest pytanie. Rzeczywiście zagadnienie to nie jest proste. Jednak nasza drużyna postara się udowodnić, powiem więcej, na pewno udowodni. Rzeczywiście zagadnienie to nie jest proste. Jednak nasza drużyna postara się udowodnić, powiem więcej, na pewno udowodni, że Zaniemyśl powinien odzyskać prawa miejskie. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję. Proszę o zabranie głosu mówcy pierwszego.
Szanowna Pani Marszałek, szanowni eksperci, szanowni oponenci oraz szanowna publiczności. Jest mi niezmiernie miło być przedstawicielem drużyny prezentującej stanowisko. Zaniemyśl powinien pozostać miejscowością o statusie wsi. Dzisiejsza debata w naszym rozumieniu jest debatą, która bardziej odpowie na pytania, kim jesteśmy, kim się czujemy, a kim chcielibyśmy być. Odpowie na pytania, czy dla prestiżu, poczucia wyższości jestem z miasta. Jesteśmy w stanie tak wiele poświęcić? Stoimy na stanowisku, że Zaniemyśl powinien pozostać miejscowością o statusie wsi. Jesteśmy przekonani, że argumenty, które za chwilę zaprezentujemy, będą tak mocne, że każdy uzna za oczywiste, po której stronie stanąć. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję. Proszę o zabranie głosu mówcy drugiego.
Szanowna Pani Marszałek, szanowni eksperci, szanowni oponenci i szanowna publiczności. Argumenty, które chciałabym przytoczyć na poparcie naszej tezy, Zaniemyśl powinien odzyskać prawa miejskie, przedstawiają się następująco. Nasze rozważania rozpocznę od tego, że Zaniemyśl posiadał już prawa miejskie. Było to w latach 1742 do 1934 oraz 1941 do 1948. A więc byłby to niejako powrót do przeszłości. Po drugie, miasta mają możliwość szybszego rozwoju, takiego jak pozyskiwania inwestorów czy nowych mieszkańców, a co za tym idzie? Ściągania wyższych podatków, które mogą być przeznaczane na rozwój miejscowości. Jak wiemy, Zaniemyśl jest miejscowością o bardzo atrakcyjnym położeniu wśród jezior i lasów. Dlatego gdy stanie się miastem, z pewnością przyciągnie jeszcze więcej nowych mieszkańców. Ponadto środki, które uzyskać można ze względu na większą liczbę mieszkańców, na przykład podatki pobierane od większej liczby ludności, pozwolą na zainwestowanie w działania na rzecz rozwoju Zaniemyśla. Możliwe będzie inwestowanie środków w główne atrakcje miejscowości, np. Wyspę Edwarda, a także przekazanie dodatkowych środków na działania marketingu terytorialnego gminy. Kolejnym argumentem jest możliwość pozyskiwania dotacji, np. na budowę dróg, obwodnic, co szczególnie ważne jest w przypadku Zaniemyśla. Samochody przejeżdżające przez centrum stanowią zagrożenie bezpieczeństwa, szczególnie dla najmłodszych mieszkańców. Niszczą drogi, elewacje budynków, zanieczyszczają powietrze. To, co również w dużej mierze, a może nawet przede wszystkim, przemawia za tym, żeby Zaniemyśl stał się miastem, to spełnienie warunków wymaganych przez Departament Administracji Publicznej Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, który nadzoruje tę procedurę, a mianowicie odpowiednia liczba mieszkańców, ponad 2000. Zaniemyśl posiada 2440 mieszkańców. Nasza gmina ma wyodrębnione centrum, Plac Berwińskiego, który jest wpisany do rejestru zabytków jako układ urbanistyczny. Nie będzie także konieczności wymiany dokumentów, a więc uniknie się dodatkowych kosztów. Ponadto Zaniemyśl jest w 100% zwodociągowany i skanalizowany w 99,9%. Posiada bogate zaplecze administracyjno-urzędowe, pocztę, ośrodek zdrowia, bank, policję czy straż pożarną. Posiada także zaplecze sportowe, ścieżki rowerowe, hala sportowa, orlik czy stadion, rozwiniętą komunikację, dogodny dojazd do Śremu, Kórnika, Środy Wielkopolskiej czy nawet Poznania.
Nie można również zapomnieć o stałych działaniach służących rozwojowi Zaniemyśla. Budowa mostu na wyspę Edwarda, rewitalizacja pomostu i plaży miejskiej, a także bogata oferta rozrywkowa, prężnie działający ośrodek kultury, bogata oferta koncertowa. Należy dodać, że Zaniemyśl posiada prężnie rozwijającą się gastronomię oraz miejsca noclegowe. Restauracje takie jak Kropka, Bukacik, Dwa Smaki, Pozytywka czy Zaniemyślanka. Stawiając kropkę nad i, chcemy podkreślić, że mieszkanie w mieście wiąże się z pewnego rodzaju prestiżem. Wielu z nas, młodych ludzi, po ukończeniu szkoły podstawowej kształci się w miastach i nieraz spotykało się z wypominaniem miejsca zamieszkania, a nawet nieprzychylnym traktowaniem z tego powodu. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję. Proszę o zabranie głosu drugiego mówcę.
Szanowna Pani Marszałek, argumenty, które chciałbym przytoczyć na poparcie naszej tezy. Zaniemyśl powinien pozostać miejscowością o statusie wsi. Przewrotnie zaczniemy od argumentu o aspekcie psychologiczno-społecznym. Jesteśmy dumnymi, młodymi mieszkańcami Zaniemyśla. Poczucie naszej wartości absolutnie nie zależy od tego, czy na pytanie, gdzie mieszkasz, odpowiemy w mieście. Tak więc argument, który według największego portalu Infor wskazuje, że chęć zmiany statusu gminy na miejską wynika głównie ze względów prestiżowych, nas nie dotyczy. Wiemy, kim jesteśmy, co sobą prezentujemy, a przepiękna wieś Zaniemyśl w niczym nas nie ogranicza. Wręcz przeciwnie, jesteśmy dumni, że mieszkamy na wsi. Kolejny argument. Proszę Państwa, Zaniemyśl to wieś o niezwykłych, jeszcze nie w pełni wykorzystanych walorach krajobrazowych, a co za tym idzie turystycznych. Kto nie znając Zaniemyśla, wybierze się tu na wakacje, jeżeli Zaniemyśl będzie miastem. Pierwsze skojarzenia, jakie zakiełkują w jego głowie, to zgiełk, dużo ludzi, drogo, przemysł. Brak tak upragnionej ciszy. Czy na pewno będzie to kierunek jego wakacyjnego wypoczynku? Dotacje to kolejny, niezwykle mocny argument na poparcie naszej tezy. Minister Funduszy i Polityki Regionalnej Grzegorz Puda podczas Europejskiego Kongresu Innowacyjnych Rozwiązań dla Obszarów Wiejskich i Rolnictwa powiedział, że dofinansowanie unijne dla inwestycji na terenach wiejskich w latach 2014-2020 to prawie 1/3 dofinansowania przyznanego w ramach programów krajowych i regionalnych. Przewiduje się zainwestowanie pieniędzy m.in. w realizację inwestycji w przetwórstwie rolno-spożywczym. Wsparcie otrzymają także inwestycje z sektora rolno-spożywczego w obszarze gospodarki o obiegu zamkniętym i ochrony środowiska. Planowane jest również dofinansowanie inwestycji w OZE, szybki internet, wymianę źródeł ciepła i termomodernizację domów jednorodzinnych. Powstaną systemy oczyszczania ścieków oraz zaopatrzenia w wodę. Podkreślam, na terenach wiejskich, nie miejskich.
Kolejny argument. Ceny nieruchomości. Mimo że jesteśmy młodymi ludźmi, to przecież za kilka lat będziemy chcieli założyć rodzinę. To przecież oczywiste, że ceny wynajmu czy kupna mieszkania w mieście są dużo wyższe i nie zależy to od miejsca, tylko statusu miejscowości. Zaniemyśl jest nowoczesną, ale spokojną, pełną zieleni wsią. Każdy zna swoich bliższych i dalszych sąsiadów. Czy tak zostanie? Kiedy będzie miastem? Kolejny argument. Czy nie będzie tak, że najbardziej widocznym efektem zmiany statusu miejscowości ze wsi na miasto będzie zmiana stanowisk i urzędów? Wójt zmieni się w burmistrza, a urząd gminy w urząd miasta. Kolejny argument. Czy nie lepiej korzystać z funduszy przeznaczonych na rozwój wsi? Czy nie jest to bardziej opłacalne? Choćby inwestycji w agroturystykę, niedostępnych dla miast i miasteczek. Jesteśmy za nowoczesną, tętniącą życiem wsią, za dostępem do kultury, jednocześnie oazą ciszy i zieleni. Taką wsią jest Zaniemyśl i niech taką pozostanie. Jesteśmy dumni, będąc mieszkańcami takiej wsi. Dziękuję.
Dziękuję. Jako marszałek dzisiejszej debaty oddaję głos.
Czy patrzycie na zmianę statusu miejscowości w tak wąski sposób, jak tylko zmiana nazw stanowisk jednostki administracji publicznej? Dziękuję.
Zaprezentowaliśmy więcej argumentów, a zmiana statusu burmistrza i urzędu miasta to tylko jedna z nielicznych. A tak naprawdę to wiele nie zmienia.
Dziękuję za odpowiedź. Nadszedł czas na trzeciego mówcę.
Szanowna Pani Marszałek, szanowni eksperci, szanowni oponenci i szanowna publiczności. Odpowiadając na argumenty oponentów, rozpocznę od kwestii prestiżu. Zgadzamy się, że poczucie wartości nie zależy od tego, jakie miejsce zamieszkujemy, ale status miasta z pewnością odgrywa dużą rolę. Należy pamiętać, że pojęcie prestiż w kontekście miejsca zamieszkania oznacza wiele aspektów. Miejsce prestiżowe, a więc atrakcyjne dla mieszkańca, to miejsce, gdzie czujemy się bezpiecznie. Mamy blisko centrum, możemy swobodnie przemieszczać się komunikacją. Wnioski te potwierdzają dane ankiety przeprowadzone przez Zespół Krakowskiego Rynku Nieruchomości w roku 2016.
Z kolei jeżeli chodzi o turystykę, zapewniamy, że tym bardziej turyści będą odwiedzali Zaniemyśl, nadal pozostanie on małą, atrakcyjną miejscowością, która będzie poprzez zwiększone dotacje mogła jeszcze bardziej wyjść turystom naprzeciw, rozbudować bazę noclegową czy gastronomiczną, wybudować strefy ciszy. Hałas? Właśnie dzięki dotacjom unijnym pozyskiwanym dla miast będzie możliwość wybudowania obwodnicy czy dodatkowych ścieżek rowerowych i zniwelowania hałasu przejeżdżających przez centrum tirów, zniwelowania zanieczyszczenia środowiska. Kolejny kontrargument, który chcielibyśmy poruszyć, to dotacje. Szanowni Państwo, na stronie portalu Funduszy Europejskich czytamy, że Ministerstwo Inwestycji i Rozwoju zapowiedziało, że do 10% środków unijnych w latach 2021-2027 zostanie zainwestowanych w rozwój małych miast. Szanowni Państwo, miejscowości liczące do 5 tysięcy mieszkańców, Zaniemyśl liczy, przypomnijmy, obecnie nieco ponad 2000 mieszkańców, mają prawa przysługujące zarówno gminom wiejskim, jak i miejskim. Dzięki temu będzie szansa na korzystanie z dwóch źródeł środków pomocowych unijnych, skierowanych dla miast i dla wsi. Idźmy dalej, co do kwestii nieruchomości. Zaniemyśl stanie się małym miastem, a więc ceny z pewnością nie zmienią się znacznie. Mniejsze miasto, niższa cena. Patrząc lokalnie, w Środzie Wielkopolskiej ceny mieszkań i koszty wynajmu są znacznie niższe niż w Poznaniu. W 2022 roku właśnie w Poznaniu za metr kwadratowy trzeba było zapłacić 9281 zł, a w Środzie Wielkopolskiej w 2023 roku 6424 zł, a Zaniemyśl jest przecież jeszcze mniejszy niż Środa Wielkopolska. Ponadto zmiana statusu miejscowości daje możliwości nowych inwestycji mieszkaniowych, a nie od dziś wiadomo, że koszty użytkowania nowoczesnych lokali mieszkaniowych są znacznie niższe niż te w starym budownictwie. Posiadają także wiele udogodnień zawartych w cenie, np. rolety zewnętrzne, ocieplenie, klimatyzację, windy czy pompy ciepła. Stare budownictwo wymaga dużych nakładów finansowych i zawiera mniej udogodnień. Odwołując się do kolejnego argumentu, to jest do stosunków sąsiedzkich, to uważamy, że w Zaniemyślu nie tylko podtrzymywane będą relacje sąsiedzkie, ale z pewnością będą jeszcze one wzmocnione. Według serwisu internetowego polskawliczbach.pl z roku 2021 średni wiek mieszkańca Zaniemyśla to 39,4 lat i to przypływ nowych, młodych mieszkańców pozwoli na zaaktywizowanie społeczności lokalnej Zaniemyśla. Nasz kolejny kontrargument to zmiana statusu miasta nie wiąże się jedynie ze zmianą stanowisk urzędowych, a pociąga za sobą wiele pozytywnych konsekwencji, o których już wcześniej wspominaliśmy. Rozwój, dotacje, atrakcyjność. I wreszcie opłacalność pozyskiwanych funduszy. Szanowni Państwo, pragniemy podkreślić, że zgodnie z postanowieniami Krajowej Strategii Rozwoju Regionalnego 2030 w celu kompleksowego wsparcia lub rozwiązania problemu zgodnie z potrzebami danego obszaru, to właśnie rozwój małych miast jest priorytetem. Małym miastom przysługują dofinansowania unijne z różnych źródeł, a więc co jest bardziej opłacalne?
Odpowiedź jest oczywista. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Oddaję głos.
Szanowna Pani Marszałek, szanowni eksperci, szanowni oponenci oraz szanowna publiczności. Szanowni oponenci, użyliście kontrargumentu, iż miejsce prestiżowe jest bardziej korzystne dla młodych ludzi. Dlaczego uważacie, że tak jest?
Nieraz w szkołach średnich wytykano nam to, że jesteśmy ze wsi. A czy w naszej wsi się coś zmieni oprócz jej nazwy?
Bardzo dziękuję za odpowiedź. Proszę o zabranie głosu trzeciego mówcę.
Szanowna Pani Marszałek, szanowni eksperci, szanowni oponenci oraz szanowna publiczności. Szanowni oponenci, przytoczyliście argumenty, które można wygiąć. Zjeść ciastko i mieć ciastko. Oczywiście macie rację, twierdząc, że miasto ma większe możliwości rozwoju, pozyskania nowych inwestorów i tym podobne. Ale po takich zabiegach Zaniemyśl nie będzie już tak atrakcyjnym miejscem wypoczynku dla nowych turystów. Stanie się zwykłym, hałaśliwym miasteczkiem położonym nad pięknym jeziorem. Notabene nikt tego ostatniego nie zauważy. My w zamian za to proponujemy korzystanie z funduszy przeznaczonych tylko i wyłącznie na rozwój wsi. Będziemy się prężnie rozwijać przy jednoczesnym nietknięciu tego wszystkiego, co przyciąga turystów. Zgadzamy się co do argumentu związanego z budową obwodnicy, jednak nie trzeba mieć statusu miasta, by ten problem rozwiązać. Przecież to, o czym mówicie, a więc, że Zaniemyśl jest w 100% zwodociągowany i skanalizowany w 99%, posiada zaplecze administracyjno-urzędowe, poczta, ośrodek zdrowia, bank, policja, straż pożarną, przedszkola, szkoła, kościoły, ośrodek kultury, izba pamięci, zaplecze sportowe, takie jak ścieżki rowerowe, hala sportowa, skatepark, orlik, stadion, korty tenisowe, rozwiniętą komunikację itd. To już jest i nadal jesteśmy wsią, piękną wsią. O co więc chodzi? I tu dochodzimy do waszej kropki nad i. Prestiż. Wy na tym skończyliście, my od tego zaczęliśmy. Według danych ponad 70% wsi ubiegających się o prawa miejskie kieruje się tym argumentem. Nam obce są kompleksy związane z miejscem zamieszkania. Jak mamy się wstydzić, mieszkając w przepięknej, nowoczesnej, pełnej niezmąconej przemysłem natury, bo taką miejscowością jest Zaniemyśl. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Nadeszła pora na dwie ostatnie wypowiedzi. Proszę o zabranie głosu mówcy czwartego.
Szanowna Pani Marszałek, szanowni eksperci, szanowni oponenci, szanowna publiczności. Na zakończenie debaty chciałbym podsumować nasze argumenty i jeszcze raz przekonać wszystkich co do słuszności naszej tezy, że Zaniemyśl powinien mieć prawa miejskie. Naszym pierwszym argumentem było to, że Zaniemyśl w przeszłości posiadał już prawa miejskie, więc ponowne ich nadanie pozwoliłoby na powrót do stanu początkowego. Później sięgnęliśmy po argumenty ekonomiczne. Miasto bardziej przyciąga inwestorów, a większa atrakcyjność terenów miejskich zachęca wiele osób do przeprowadzki. Wtedy też lokalne władze mogą ściągać większe podatki, które mogą następnie inwestować w rozwój miasta. Wspomnieliśmy również o tym, że miastom łatwiej pozyskać dotacje na budowę dróg i obwodnic, co może przełożyć się na bezpieczeństwo i spadek zanieczyszczeń w mieście. Jednak chyba jednym z naszych najważniejszych argumentów jest ten potwierdzający, że Zaniemyśl może już być miastem, a mianowicie ma ponad 2000 mieszkańców, funkcjonuje w nim również wiele budynków rekreacyjnych i kulturowych oraz położone jest w nim kilka zabytków, takich jak na przykład Plac Berlińskiego. Nie będzie również konieczności wymiany dokumentów na nowe. Zaniemyśl ma również odpowiednie zaplecze administracyjne. Większa część Zaniemyśla posiada również wodociągi oraz kanalizację, ośrodki sportowe oraz świetny dojazd do większych miast. Zaniemyśl nie zwalnia również w rozwoju, co pokazują piękne i atrakcyjne inwestycje. Zaniemyśl posiada również warunki i zaplecze, które wymaga jednak pewnych inwestycji. Z całą pewnością ośrodek, który znajduje się nad jeziorem, po rewitalizacji będzie doskonałym ośrodkiem, aby przyciągnąć turystów na dłużej. Nieodłącznym atutem mieszkania w mieście jest również wynikający z tego prestiż. Czy Zaniemyśl może w jakikolwiek sposób stracić na pozyskaniu praw miejskich? Naszym zdaniem wręcz przeciwnie, może tylko zyskać. Dziękujemy.
Dziękuję. Proszę o zabranie głosu ostatniego mówcy.
Szanowna Pani Marszałek, szanowni eksperci, szanowni oponenci oraz szanowna publiczności. Wysłuchaliście wiele argumentów, zarówno po naszej stronie, jak i po stronie naszych szanownych oponentów. Musimy jednak podkreślić, że to, co podnieśli nasi oponenci, to nie argumenty, a warunki, jakie trzeba spełnić, by Zaniemyśl uzyskał status miasta. Owszem, te warunki Zaniemyśl spełnia, z tym się zgadzamy, ale należy sobie zadać podstawowe pytanie, co zyskujemy, a co tracimy. Po stronie zysków prestiż. Nie jesteśmy małostkowi, nie mamy kompleksów, to już wykazaliśmy. Korzystanie z funduszy na realizację projektów na obszarach małych miast. Można z powodzeniem zawalczyć o fundusze dedykowane obszarom wiejskim. Co tracimy? Wszystko to, co kojarzy się z wsią.
Spokój, ciszę, rozwój agroturystyki i osobowość Zaniemyśla. Ale dla nas, młodych ludzi, starając się o prawa miejskie, używając jako jednego z argumentów prestiż, jaki się z tym wiąże, pokazujecie, że mieszkać na wsi to wstyd i należy to zmienić. Zauważcie, że przecież zdecydowana większość młodych ludzi naszej gminy nadal będzie mieszkała na wsi. Jednak dla nas nie jest to problemem. My, jako uczniowie, całe swoje młode życie spędziliśmy na wsi. Tu mamy swoje korzenie. Nie czujemy się ani gorsi, ani lepsi od naszych kolegów mieszkających w mieście. Dziękuję.
Dziękujemy ostatniemu mówcy ze strony opozycji i zarazem ostatniemu mówcy debaty. Ogłaszam przerwę i zapraszam szanownych członków jury na obrady. Szanowni Państwo, zapraszam serdecznie jury do ogłoszenia wyników.
Szanowna Pani Marszałek, Szanowna Publiczności. Przed chwilą wysłuchaliście argumentów zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. Argumenty były tak mocne, że jury postanowiło ogłosić remis. Tym samym jest to pytanie otwarte do Państwa. To Wy, szanowna publiczności, musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, które argumenty do Was bardziej przemawiają. Mam nadzieję, że argumenty po stronie drużyny, która stoi na stanowisku, że Zaniemyśl powinien zawalczyć o prawa miejskie, zarówno argumenty po stronie drużyny, która twierdzi, że powinien pozostać wsią, były tak mocne, ale jednocześnie pomogą Państwu w odpowiedzi na to pytanie. Dziękuję.